Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich. Czwartek, 23 lipca, kolejna pobudka z kryptoekipą. Słuchajcie, zaczniemy może od tego, że chciałem serdecznie Wam podziękować za olbrzymi feedback, jaki spłynął do mnie po starcie naszej nowej serii, a więc z pamiętnika górnika. Przede wszystkim dziękuję wszystkim osobom, które dały wskazówki i gdzieś tam pokazały błędy w tym filmie. Błędy oczywiście nie mam na myśli tutaj konkretnych liczb, ale rzeczy, które trzeba poprawić, a więc żeby dać oddzielną planszę na statystyki, żeby gdzieś tam pewne rzeczy zrobić wyraźniej. W kolejnym odcinku postaram się to ulepszyć, żeby to było jeszcze mocniejsze. Także średnio chcę dodawać 2 filmy tygodniowo, po to, żebyśmy w ciągu 2 tygodni mieli już wszystkie filmy na temat projektów, które kopiemy jako kryptoekipa i po to, żebyśmy w każdym kolejnym projekcie mieli już tą tabelkę z porównaniem i po tym okresie ruszamy już, zapraszamy gości, pokazujemy ich portfele, pokazujemy, co kopią, a więc bardzo mocno, bardzo mocno idziemy z tą serią. Także dziękuję za feedback, to jest bardzo ważne, żeby gdzieś tam pokazywać rzeczy, które trzeba dodać. Mam nadzieję, że po tych 2 tygodniach wypracujemy takie wspólne stanowisko. Ja uwzględnię wasze uwagi, wy uwzględnicie moje rzeczy i będzie to gdzieś tam bardzo dobrze wyglądać. Dobra, słuchajcie, dzisiaj mam dla was konkurs, a konkurs to dlatego, że na naszej grupie Edukacja, grupie edukacyjnej mamy ponad 700 osób, 701 osób, chyba że zaraz 2 osoby wypadną, to nie będę musiał nic rozdawać. Natomiast mam dla Was z tej okazji taki mały bonusik, $20 w tokenie CRO, a więc Crypto.com. Myślę, że CRO jest teraz na czasie, każdemu się przyda. 5 osób po $4. Zrobimy sobie losowanie, co trzeba zrobić, jak zwykle proste zasady. Pod tą pobudką zostawcie komentarz, jakikolwiek komentarz, podoba Wam się, nie podoba, biorę udział, nie biorę. Też fajnie by było, gdybyście zrobili tutaj śledzenie mojego profilu na Twitterze, gdy gdzieś staram się to konto teraz budować, staram się na Twitterze być trochę bardziej aktywny, więc takie dodatkowe zadanie i to by było na tyle. A więc komentarz i Twitter i 5 osób po $4 rozlosujemy sobie. Także dziękuję za zaufanie, dziękuję za to, że rozwijacie ze mną grupę Edukacja, bo nie tylko ja tu odpowiadam, ale coraz więcej osób bierze tutaj czynny udział. Jest to moim zdaniem najbardziej wartościowa grupa kryptoekipy. Jak wiecie, mamy też inne, mamy airdropy, mamy luźne gadki, ale tutaj gdzieś tam jest ta edukacja i jest to wsparcie, na które każdy liczy, plus są na bieżąco sygnały i projekty, które kupuję. Przypominam, że sygnał to nie jest porada inwestycyjna, to nie jest pewniak, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Dobra, słuchajcie, lecimy szybko z naszymi tematami, bo dzieje się na rynku naprawdę dużo. To, co można zauważyć, Bitcoin lekko odbił 9500, ale mieliśmy dość duży wzrost na Ethereum. 264 dolary dzisiaj Ethereum, a więc w ciągu 24 godzin prawie 9%. Myślę, że wiele, wiele osób gdzieś tam to cieszy. Myślę, że Ethereum wiele osób ma dzisiaj w swoim portfelu.
Natomiast pokażę Wam na Cointelegraphie bardzo fajny artykuł związany właśnie między innymi z tymi wzrostami. Mamy tutaj informację, że bardzo duża ilość dolarów w Ethereum została przerzucona, bardzo dużo Etherów zostało przerzucone na giełdy, bardzo dużo wielorybów zrzuciło swoje Ethery na giełdy, prawie 200 milionów. No i tutaj się zastanawiają, co będzie. Słuchajcie, jeżeli tyle Etherów zostaje zrzucone na giełdy, no to albo po to, żeby sprzedać, albo po to, żeby potradować, więc tak naprawdę co będzie działo się z ceną Ethereum, nie wiem, gdzieś tam nie potrafię dzisiaj tego sprognozować, natomiast tak jak autorzy piszą tu w artykule, może być gdzieś tam spadek na Ethereum, tak? Po takim wzroście gdzieś tam może być spadek, dlatego że taki mocny transfer, taki duży transfer Etherów może właśnie spowodować to, że gdzieś tam ten spadek tutaj będzie. Słuchajcie, kolejna informacja. Mamy tutaj NBA, mamy tokenizację, 10% jakiś zawodnik NBA 10% właśnie stokenizował swój kontrakt, tak to jest nazwane w 10%. Mnie to bardzo cieszy, że blockchain przenika do sportu, natomiast ja się nie martwię, ja jestem bardzo zadowolony, dlatego że my jako kryptoekipa mamy w portfolio projekt Chiliz, mamy aplikację Socios, gdzie właśnie jest ta tokenizacja sportu, jest ona oficjalna, co jest najważniejsze, a więc są oficjalne partnerstwa z klubami. Myślę, że NBA również kiedyś do Socios dołączy, ale gdzieś tam widać ten ruch, widać, że również konkretni gracze NBA, którzy gdzieś tam są fanami blockchaina, tokenizują swoje kontrakty. W przeszłości również mieliśmy podobną informację, jakiś tam zawodnik to stokenizował. Ja nie jestem fanem NBA, więc nie wiem, czy to dobry zawodnik, czy słaby, koszykówką się nie interesuję. Wiem, kto to Cristiano Ronaldo, ale to jest piłkarz oczywiście. Ja jestem fanem piłki nożnej, także tutaj na pewno dobra informacja. Myślę, że coraz więcej ludzi ze świata sportu spogląda dzisiaj przychylnym okiem na tokenizację i to mnie bardzo mocno również utwierdza, że dla mnie dzisiaj projekt Chiliz i aplikacja Socios jest bardzo, bardzo długoterminowa. Kadria Chain, dzisiaj ten projekt dlatego, żeby szybko powiedzieć Wam o budowaniu portfela, dlatego, że coraz więcej dyskusji na naszych grupach, coraz więcej się dzieje i bardzo mocno chciałbym, żeby pewne rzeczy wybrzmiały na temat tego, jak korzystać z tego, co dzieje się między innymi na rynku zdecentralizowanych finansów. Jak pamiętacie, Kadria Chain jest to projekt, który bardzo mocno promowałem w Pobudce, w bardzo mocnych słowach mówiłem, że ten projekt ma przed sobą bardzo dobrą przyszłość i dzisiaj widzimy, już wyciszony. I dzisiaj widzimy, że rzeczywiście ten projekt idzie bardzo mocno, niesamowicie do przodu. Jeżeli popatrzymy sobie na ostatnie 30 dni, prawie 400%. Jeżeli chodzi o ten projekt, ja w nim byłem już 5 razy. Kupiłem i sprzedałem, kupiłem i sprzedałem. I teraz tak, to co najważniejsze dzisiaj, jeżeli dostajecie informację, że wchodzi nowy, mocny projekt, jeżeli sprawdzicie team deweloperski, white paper, roadmap, sprawdzicie ilość tokenów w obiegu, sprawdzicie giełdy, sprawdzicie newsy i stwierdzicie, że projekt jest cholernie mocny, tak jak było właśnie w przypadku Kadria Chain.
Natomiast korzystacie z taktyki realizacji zysków, tak jak ja to robię, bo ja dzisiaj nie mam tak wielkiego kapitału, żeby wchodzić w każde nowe DeFi, które wychodzi, żeby korzystać z każdego projektu, po prostu nie mam tak rozbudowanego portfela i muszę realizować zyski po to, żeby zarabiać na kolejnych projektach. Natomiast moja taktyka sprzedawania procentami sprawdza się w 100% i już tłumaczę dlaczego. Mimo że ja z tego projektu wychodziłem już 4 razy i odkupowałem go 4 razy i dzisiaj nie jestem w stanie go odkupić, bo po tym wzroście, który był, po prostu bym kupił po większej cenie. Natomiast ja zostawiłem sobie 10%. Z całego mojego portfela zostawiłem sobie 10%. Co mi dzisiaj to daje? Ano to, że po tym wielkim wzroście, który był, moje 10% dzisiaj warte jest ponad $150. Dlatego, że sobie po prostu 10% zostawiłem. Więc jeżeli widzicie, że jakiś projekt jest mocny, ale nie macie funduszy na ruchy, no to wtedy sprzedajecie po wzrostach, kupujecie kolejny produkt, ale nigdy mocnego projektu nie wyprzedajecie do końca. Wszystko, nic więcej, bardzo proste. Więc jeżeli wyprzedacie jakiś projekt do końca, jeżeli ktoś sprzedał Kadrię, no to dzisiaj ma, mówiąc brzydko, ból dupy, tak? No bo widzi te wzrosty i myśli, kurde, dlaczego sprzedałem wszystko? Dlatego, słuchajcie, no gdzieś tam trzeba mieć swoją taktykę, trzeba mieć taktykę realizacji poziomów, ale jeżeli jakiś projekt jest mocny, to ja uważam, że minimum te 10%, a u mnie jest to po prostu 10%. Jeżeli Kadria będzie sunąć z tymi produktami na Azję, jeżeli Kadria będzie się tak niesamowicie rozwijać, to z tych 10% moich, które zostanie, za jakiś czas może zrobić się $1000 i ja nie będę miał bólu, dlatego że ja ten kapitał ze sprzedaży Kadrii wsadziłem w inne bardzo, bardzo wartościowe projekty. Więc nauczcie się, to jest podstawa dzisiaj na tym rynku. Naucz się realizować zyski, ale nie sprzedawaj wszystkiego, ale również nie możesz przeholdować projektów, tak? Bo jeżeli ktoś kupi jakiś projekt, wartościowy projekt i nie sprzeda nic, a projekt okaże się niewypałem, a tak będzie, dlatego że jest za dużo projektów i nie może wszystko iść. Owszem, teraz jest bańka na DeFi, wszystko idzie, praktycznie czego nie kupimy. Każdy ma w portfolio projekt, który codziennie robi 10-20%, kto obserwuje ten rynek. Natomiast jeżeli wszystko pospada i ty dzisiaj w ogóle nie zrealizujesz zysków, no to po prostu z tego rynku nie skorzystasz. Więc zbudować swoją taktykę, nigdy nie sprzedawać wszystkiego i tak jak mówię, te 10% w perspektywie dużego wzrostu na projekcie, mimo że z niego wyszliście wcześniej w 90%, spowoduje to, że i tak będzie banan na mordzie, tak jak jest w moim przypadku. Także taka uwaga, śledzimy mocno, pilnujemy, ale pamiętajcie, żeby tutaj te 10% sobie zostawiać. Mamy kolejną informację o Chainlinku, oczywiście tutaj dzieje się bardzo dużo. Deutsche Telekom jest teraz operatorem węzła Chainlink, a więc mamy tutaj kolejną współpracę.
Chainlink i T-System, także bardzo cieszy to, zobaczcie, że coraz więcej firm telekomunikacyjnych zaczyna współpracować z projektami blockchainowymi, coraz więcej firm telekomunikacyjnych korzysta z blockchaina, ale również tak jak Chainlink, projekty blockchainowe zaczynają korzystać z rozwiązań tej branży, tak jak ma tutaj to miejsce, więc to są małe kolejne kroki do adopcji. No i Chainlink oczywiście cały czas mocno do przodu. Jak wiecie, ja Chainlinka dużo nie mam, ale <laughs> muszę o Chainlinku mówić, dlatego że jest to projekt absolutnie mocny, natomiast moja uwaga jest dzisiaj skupiona po prostu gdzie indziej. Fajna informacja od Samsunga. Samsung dodaje obsługę platformy blockchain Decentraland. Pamiętacie, mówiliśmy o tym projekcie w kontekście Sandboxa, więc przypominam, kto nie wie, jest to gra właśnie oparta o blockchaina, gra pikselowa. No i mamy od razu wzrosty, tak 22% w ciągu tygodnia, prawie 3% w ciągu 24 godzin i właśnie tutaj ja liczę, że podobnie będzie z Sandboxem, tak? Jest to ta sama grupa, Sandbox jest to również gra, dlatego gdzieś tam w nią zainwestowałem, kupiłem tą wirtualną ziemię i liczę tutaj, że podobne wyniki właśnie Sandbox będzie robił, podobne partnerstwa, natomiast tak bardzo fajnie, że gdzieś tam Samsung dodaje rzeczy właśnie oparte o blockchaina, rzeczy zdecentralizowane, także kto tutaj jest miłośnikiem gry, kto lubi właśnie gry oparte o blockchaina, myślę, że będzie zadowolony, ale na pewno kolejna pozytywna informacja, jak wiecie, Samsung jest fanem blockchaina, dużo rzeczy blockchainowych dodaje, też te nowe telefony mają portfele, mają mieć kolejne funkcje, więc w Samsungu dużo się dzieje po prostu pozytywnych rzeczy. Słuchajcie, to co dzieje się na Tetherze, no to kapitalizacja rynkowa przekroczyła 10 miliardów dolarów. Oczywiście Tether umocnił swoją pozycję, obecnie trzecie miejsce w market capie, także tutaj bardzo mocno. Ja oczywiście, jak wiecie, od dłuższego czasu buduję sobie swoje zasoby w Tetherze. Ja dzisiaj Tethera traktuję dwupoziomowo. Po pierwsze, używam go do realizacji zysków, po to, żeby swoje zyski przytrzymać na wypadek spadku BTC czy innych altcoinów, ale również traktuję go po prostu jako jedną z obowiązkowych i mocnych pozycji w moim portfelu. Oczywiście co do Tethera, stablecoin miał mieć pokrycie w dolarze. Oczywiście dzisiaj wiemy, że takiego pokrycia najprawdopodobniej nie ma. Są inne stablecoiny, być może lepsze, nie mówię, że nie, także warto wybrać sobie jednego stablecoina, którego będziecie mieli w portfelu, nie musi to być Tether, natomiast Tether dzisiaj ma olbrzymi wpływ na rynek i nawet nie chciałbym mówić o tym, co by było, gdyby coś tutaj się wylało, gdyby tutaj dziecko wylało się z kąpielą, gdyby coś się z Tetherem stało, bo na pewno miałoby to olbrzymi wpływ na rynek, dlatego że dzisiaj Tether dla wielu osób jest właśnie taką furtką do wychodzenia z pozycji. Słuchajcie, lecimy dalej.
Dużo dzisiaj ciekawych informacji i dużo też rzeczy dzieje się w naszych projektach. McAfee chce stworzyć anonimową kryptowalutową kartę. Czy to jest możliwe? Dzisiaj można sobie zadać pytanie, czy w dobie regulacji, w dobie tego, co robi Visa, w dobie tego, co robi Mastercard, czy jest dzisiaj możliwe wydanie anonimowej karty? Nie wiem, czy to jest możliwe. Dzisiaj wiemy, że Visa bardzo mocno śledzi swoich użytkowników. Każda transakcja jest rozliczana, wszędzie są dane użytkowników, także wszystkie karty, które mamy, czy to karta Crypto.com, czy to karta Wirexa, czy inne rzeczy, one wszystkie zawierają dane użytkowników, wszędzie jest KYC, więc na pewno stworzenie takiej karty anonimowej byłoby jakimś krokiem, natomiast trzeba się zastanowić, czy dzisiaj w świecie regulacji, w świecie podatków takie rozwiązanie jest możliwe. Być może jest to marzenie, być może jest to marzenie, za którym podąża ta dość kontrowersyjna postać świata kryptowalut, natomiast od razu ta informacja przyniosła odbicie Ghosta na poziom 1,64 dolara. Ghost jest to jedna z pozycji w moim portfelu, gdzie byłem na minusie. Obecnie mniej więcej jestem na zero, bo ja Ghosta kupowałem w okolicach 1,6, 1,7 dolara i ja Ghosta trzymam. Mimo wszystko oczywiście jest to projekt dość kontrowersyjny, natomiast ja również jestem gdzieś tam fanem anonimowości umiarkowanej. Oczywiście wiem, że nie da się wszystkiego zrobić, natomiast mój Ghost leży, tak? Jak mocno spadł, trzymałem, również nie dokupowałem tutaj, nie uzupełniałem pozycji, mam pewne pozycje na Ghostie, które trzymam, mocno kibicuję temu projektowi, dlatego go po prostu trzymam, natomiast tak jak mówię, czy jest możliwe stworzenie takiej karty? Pomysł na pewno jest dobry, natomiast tacy giganci jak Visa, jak Mastercard, nie wiem, czy do tego dopuszczą, czy gdzieś tam regulacje w krajach do tego dopuszczą. Zaraz pojawią się informacje, że to będzie wykorzystywane do celów przestępczych, do akcji terrorystycznych i tego typu rzeczy, a więc tutaj fajnie w tym artykule jest napisane wiara w marzenia, ale ja gdzieś tam również po części za tymi marzeniami podążam, dlatego Ghost jest jedną z pozycji w moim portfelu. Crypto.com, mamy zakończony syndicate na Kyber Network i ja po raz kolejny jestem bardzo, bardzo zadowolony. Jeżeli chodzi o Kyber Network, to tutaj jeżeli chodzi o tą alokację, zaraz, zaraz Wam to pokażę. Jeżeli chodzi o tą alokację, to tutaj wyszło mniej więcej, sekundkę muszę tylko zminimalizować. Aha, i coś tutaj się mi zacięło. Dobra, wyszło mniej więcej tak, że jeżeli ktoś miał 10 tysięcy CRO wrzucone na stake, czyli mieliście tą pierwszą, wrzuconą na alokację, przepraszam, 10 tysięcy CRO, no to z tych 10 tysięcy CRO można było na alokację na Kyber Network dać maksymalnie 8 tysięcy CRO. Ja dałem 8 tysięcy CRO i z moich 8 tysięcy CRO dokładnie 121 sztuk zostało wykorzystane, czyli 121 sztuk CRO poszło na tą alokację, to jest 17 dolarów i za to dostałem Ponad 20 sztuk Kybera, czyli tutaj wyszło mniej więcej, już Wam to pokazuję, żebyśmy mieli konkretne dane, konkretne liczby. Niech tutaj tylko się załaduje. Już Wam pokazuję. 20 sztuk Kybera. To wyszło 33 dolary, więc znowu wyszło tak, że prawie 100% w górę, czyli kupiliśmy tego Kybera za połowę na czysto z tego syndicate, kto miał 10 tysięcy kro na stake i kto wszedł maksymalnie w alokację na 8 tysięcy kro, udało się tutaj dostać 17 dolarów w Kyber na czysto i od razu tutaj mówię, dla mnie jest to projekt, którego nie sprzedaję, czyli wszystkie Kybery, które dostałem, te 20 sztuk, które dostałem w tym syndicate, zostawiam sobie, natomiast kolejny syndicate, który powiększa mój portfel dokładnie o 17 dolarów i to jest coś, co pokazuję Wam w każdej pobudce, po każdym syndicate. Ja robię po kolei każdy syndicate i każdy syndicate powiększa mój portfel. I teraz ja sobie te Kybery zostawiam, one sobie leżą na Crypto.com i wraz ze wzrostem ceny mam nadzieję, że Kyber będzie rósł, bo projekt bardzo wartościowy. Mam nadzieję, że Rune będzie szło właśnie do tej ceny, będzie szło w tym kierunku, także sobie zostawiam i czekam sobie tutaj na wzrosty. Natomiast fakt jest taki, że kolejny syndicate, który był po prostu opłacalny, natomiast tak jak mówię, kolejny syndicate przed nami, już został ogłoszony kolejny syndicate, pewnie widzieliście, tym razem Neo, również bardzo mocna pozycja w market capie. Myślę, że wiele osób ma ten projekt, obecnie 22 miejsce. Projekt, który na pewno zna wiele osób z roku 2017, bo projekt na rynku jest bardzo, bardzo długo. Także tutaj kolejny syndicate, w którym ja będę również uczestniczył. Będzie on 28, także polecam Wam zacząć robić Crypto.com, polecam Wam uczestniczyć w syndicate, bo tutaj są to rzeczy, które po prostu pomagają nam budować portfel. I jeszcze raz przypominam, że dzisiaj projekty, które dołączają do Crypto.com, są to projekty bardzo wartościowe, dlatego po prostu nie warto ich sprzedawać. No i będzie oczywiście spotkanie, będzie spotkanie właśnie tutaj z osobą z Neo, także jak ktoś lubi takie live'y o projekcie, można sobie posłuchać, a jak ktoś nie jest fanem Neo, to po prostu można sobie tutaj to darować. Jeżeli chodzi o Crypto.com, ruszyły wpłaty i wypłaty na Elrondzie, także tutaj taka informacja dla osób, które to posiadają. Nie wszystkie portfele na Crypto.com były aktywne, na niektórych nie mogliśmy wypłacać, tak było między innymi w przypadku Chiliz. Także tutaj taka informacja, że wszystko ruszyło. No i mamy tutaj kolejny taki konkurs na Crypto.com dla osób, które lubią tradować. Walton Chain, projekt, którego ja nie mam, projekt, którym gdzieś tam nie interesowałem się mocniej, natomiast jest informacja, że będziemy mieli tutaj konkurs na giełdzie Crypto.com, a więc dla osób, które zrobią depozyt, dla osób, które będą tradować, będzie taki konkurs. Oczywiście do wygrania Do wygrania są nagrody, 6,5 tysiąca dolarów w CRO, także polecam. Ja ostatnio uczestniczyłem w konkursie, jeżeli chodzi o Algoranda, uczestniczyłem właśnie w tym depozycie, jeżeli chodzi o opcję R na aplikacji i wygrałem 50 dolarów. Natomiast też tutaj nie będę uczestniczył, no bo to nie jest mój projekt, to nie jest gdzieś tam moja bajka, także natomiast jeżeli Crypto.com robi jakieś konkursy dotyczące projektów, w których jesteście, to jak najbardziej polecam tutaj uczestniczyć, bo jest to dobra opcja. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Ferrum Network, dzieje się bardzo dużo. Rusza platforma stakingowa, portfel Unifier bardzo mocno idzie do przodu, także tutaj będzie możliwość stakeowania tej tokenów ERC20 na Unifier Wallet. Kolejne projekty są dodawane, wszystko bardzo fajnie opisane jest na Medium, a więc można sobie poczytać. Pierwszy projekt, który dołączył do tej platformy stakeowania, Phoenix DAO, a więc jest to pierwszy projekt. Ja oczywiście czekam na możliwość stakeowania Ferrum na portfelu Unifier, to mnie najbardziej interesuje. Tutaj mamy taką informację, że wiele osób o to pyta, kiedy będzie kolejna runda stakeowania. Mamy informację, że niedługo, natomiast na razie zostaje odpalona ta platforma, która ma być czymś dużym właśnie na portfelu Unifier, a więc możliwość stake. Ja swoje Ferrum trzymam długoterminowo, ja swoje Ferrum będę tutaj stakeował, także jeżeli nie macie tego portfela, a macie Ferrum, to warto po prostu go pobrać i po prostu trzymać sobie bezpiecznie. Przypominam, bezpieczne trzymanie jest to trzymanie na portfelach, a nie na giełdach. Dawno nie chcę krakać, ale dawno żadna giełda się nie wyłożyła. Dawno też nie było jakiegoś tam ataku hakerskiego. Owszem, mamy skamy, mamy kradzież na Twitterze, natomiast wiele osób dzisiaj chyba, szczególnie patrząc na projekty DeFi, gdzie wszyscy trzymają to na giełdach, oczywiście po to, żeby robić szybkie ruchy, ale pamiętajcie, że wasze portfolio docelowo ma znajdować się na portfelu, na bezpiecznym portfelu. Jeszcze raz powtarzam, dlatego że jak jakaś giełda się wyłoży, to będzie duży, duży płacz, a ostatnio nic takiego nie miało miejsca, więc miejmy nadzieję, że nie będzie, ale trzeba się bardzo mocno pilnować. I kolejny projekt dołącza do portfelu Unifier, projekt Game i oczywiście będzie tu link drop, a więc dla osób, które mają minimum 100 tysięcy Ferrum, te osoby otrzymają tutaj Game'a. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Rapids Network, miał być wczoraj portfel, wiem, że zostało wszystko złożone jak trzeba, czyli papierki, papierologia zarówno do Androida, jak i do iOS-a została wysłana, także czekamy bardzo mocno, ja jestem naprawdę niesamowicie podjarany, żeby sprawdzić ten portfel, żeby sprawdzić tą funkcję Link Share. Testowałem wcześniej Unifier, testowałem, jak działa funkcja Link Dropu, zobaczymy, jak tutaj to będzie działało, także mam nadzieję, że portfel ukaże się dzisiaj, jak się ukaże, będziemy działać, zrobimy film i będziemy to omawiać.
Także mocno, mocno, mocno czekamy i zobaczymy. Mam nadzieję, że dzisiaj to będzie zrobione. Natomiast informacja jest taka od naszego ambasadora, że opóźnienia wynikają właśnie nie po stronie Rapids, a są po stronie właśnie deweloperów, czyli zarówno Androida, jak i iOS-a, ale czasami oczywiście trwa to dłużej. No jeżeli chodzi o cenę, to na pewno miało to pozytywny wpływ. 7 dni 71%, jeżeli chodzi o Rapid, 30 dni 186%. Ciągle jest to mały market cap, tak? Ciągle jest to market cap w okolicy 1 miliona dolarów, więc jest to typowy gem, jest to typowy projekt, który jest ciągle bardzo nisko. Natomiast po ich pracy widać, że idą do przodu. Bardzo długi okres czasu była stagnacja, nic się nie działo i też to jest kolejny projekt, który udowadnia słuszność naszej strategii. Kupujemy wtedy, kiedy jest względny spokój, kupujemy wtedy, kiedy jest cisza. Wiele osób oczywiście uciekło z tego projektu, bo nic się długo nie działo i teraz jest podobna sytuacja w Netboxie. Jest cisza, jest spokój, wiele osób zamyka masternody, wiele osób wychodzi z projektu, a w przypadku ogłoszenia nowych produktów, w przypadku ulepszenia przeglądarki, wypuszczenia przeglądarki na Maca, Netbox pójdzie mocno w górę i znowu będzie płacz. Jeżeli jesteście w projekcie ze względu na jego dobre produkty i nic złego się nie dzieje, to siedźcie tam długoterminowo i po prostu czekajmy tutaj na rozwój. Projekt, któremu poświęciłem w ostatnich dniach bardzo dużo wolnego czasu. Projekt Safe Haven, projekt, który na razie w internecie nie ma mocnego parcia na szkło. To znaczy na 4chanie nie dzieje się nic, nie widzę tam, żeby gdzieś ten projekt był shillowany. Na Twitterze jakieś tam delikatne ruchy, na wielkich grupach shillujących projekty na Telegramie też na razie nie ma jakiegoś wielkiego zainteresowania, nawet pytałem na kilku grupach. Natomiast projekt moim zdaniem mega, mega wartościowy. Oczywiście projekt nie jest to malutki projekt, dlatego że kapitalizacja rynkowa już jest powyżej 5 milionów dolarów, dzisiaj jest to 8 milionów dolarów, a więc dla wielu osób, które lubią wchodzić w malutkie projekty, być może nie jest to projekt godny uwagi. Natomiast jak ja sobie prześledziłem, jakie oni mają produkty, 10 produktów, które ma być wprowadzone i ten ich projekt Internity, który ma być wprowadzony już niedługo, no to po prostu twierdzę dzisiaj, że dzisiaj ta cena jest naprawdę śmieszna. Polecam naprawdę zapoznać się z tymi produktami. Wszystko jest na Medium, każdy produkt jest dokładnie opisany. Cena dzisiaj jest śmiesznie niska, słuchajcie, 0,018 dolara i od mojego sygnału, który podałem Wam na grupie Edukacja, jeżeli ktoś wchodził razem ze mną, to ma dzisiaj między 20 a 30%, w zależności od tego, kiedy kto kupił. Ja mam 30% na tym projekcie już zrobione, natomiast dla mnie to jest dopiero początek. Ja jestem dopiero po pierwszych zakupach.
Także projekt moim zdaniem bardzo wartościowy, projekt oparty na blockchainie Veta, także my Veta również mamy w swoim portfelu, także czekamy tutaj na pierwsze produkty i jest kilka ciekawostek, które naprawdę powodują, że warto zainteresować się tym projektem. Pierwsza sprawa, dołączcie sobie na Twittera, bo tutaj dużo się dzieje. Mamy loterię, czyli jeżeli zakupiliście swoje Safe Haven i trzymacie je na portfelu VeChaina, a więc VeChain Tor Wallet, możecie go pobrać na Androida, możecie go pobrać sobie na iOS-a, to co piątek jest losowanie, 20 adresów właśnie tutaj otrzyma tutaj takie po prostu darmowe tokeny, więc ja jeszcze tego nie robiłem, jeszcze portfela nie zainstalowałem, ale będę go instalował co piątek, bodajże chyba do końca września, czy do 4 września będą tutaj to wypłacać. Zaraz sobie jeszcze to znajdziemy. Tak, do 4 będą to wypłacać, także ja swoje te tokeny przenoszę sobie na ten portfel, będę sobie tam trzymał. No i to, co mnie mocno zainteresowało, to ich masternody. Ich masternody oczywiście tu są dość duże ilości, więc żeby tutaj zacząć stawiać, trzeba mieć przynajmniej bańkę, a więc trzeba mieć milion tych tokenów. Sprawdźmy sobie, jaka obecnie jest wartość tego. No, obecna wartość to jest prawie 1849 dolarów, więc jest to dużo. Natomiast pomyślimy tutaj o wspólnym masternodzie, jeżeli chodzi o kryptoekipę. Sprawdzimy jeszcze pewne rzeczy. Na grupie dopytywałem o ROI. Tu jest taka informacja, że wszystko będzie wypłacane dopiero wtedy, kiedy ruszy pierwszy produkt, kiedy ruszy pierwszy ich ten flagowy produkt, a więc ten Inhernity. Jeżeli to ruszy, to będzie wypłacane. Natomiast dzisiaj cena jest groszowa. I to, co zwróciło moją uwagę przy analizie tych masternodów, to jak popatrzymy sobie dzisiaj na ten projekt, na ilość tokenów w obiegu, tak jak widzicie, na razie w obiegu mamy połowę mniej więcej, bo 4,5 gdzieś tam biliona coinów, całość to jest 8,5. Natomiast zwróćcie uwagę na to, ile dzisiaj jest zamrożone w masternodach. Słuchajcie, 3 biliardy, a całość mamy w obiegu ponad 4. Więc tutaj robi się podobna sytuacja jak w Rune. Czyli większość osób, która jest w tym projekcie, zaczyna mrozić swoje SHA na masternody i może tutaj być podobna sytuacja. Oczywiście nie ma jeszcze tego hype'u w internecie, niewiele osób mówi o tym projekcie, natomiast patrząc z punktu technicznego, dla mnie naprawdę mega rzecz i ja w tym projekcie jestem i będziemy jeszcze go sprawdzać, będziemy myśleć nad wspólnymi masternodami, ale przejrzyjcie sobie ilość tokenów, przejrzyjcie sobie również masternody, poczytajcie sobie te dwa artykuły na Medium, a więc o produktach, o loterii, i zobaczymy, co będzie się działo. Jest również na koniec informacja o DOS Network, że znika z jednej z giełd. Jeżeli ktoś ma tutaj właśnie tutaj na giełdzie MXC, trzeba jak najszybciej to wypłacić, gdzieś to przenieść, bo będzie delisting. No i tu mieliśmy potężny dump, 40%. Oczywiście jak popatrzymy sobie na to, co się działo ostatnio, a więc na te wzrosty, które były, no to i tak tutaj jest potężny plus, do tego, że 400% w ciągu 14 dni i nawet jak coś spada 40%, a zrobiło 400, no to tu i tak jest cały czas dobry plus. Natomiast ważne jest to, żeby śledzić projekt, który kupujecie. Jeżeli ktoś kupił DOS Network na tej giełdzie, jak najszybciej wypłacić i po prostu przenieść go po prostu na inną giełdę, jest to, czy na portfel, natomiast nie trzymać tutaj, bo po prostu jak jest delisting, to i ktoś tego nie zrobi w tym terminie, to będzie po prostu strata, a więc zróbcie to jak najszybciej. Dobra, słuchajcie, tyle na dzisiaj. Jutro słyszymy się w kolejnej pobudce z Kryptoekipą. Mam nadzieję, że dzisiaj wleci drugi odcinek z Pamiętników Górnika, także jak się uda to nagrać. Dzisiaj było trochę dłużej, dlatego że chciałem Wam powiedzieć koniecznie o tym, jak wychodzić z projektów, żebyście zostawiali te 10%, ale również chciałem Wam pokazać ten projekt, a więc Safe Haven, żeby każdy zrobił analizę, bo być może to będzie jeden z bardziej wartościowych projektów w naszym portfolio. Dzięki za uwagę, słyszymy się jutro. Hej ekipa!
Na razie.